Jesteście gotowi rozprawić się z tym setem? Bo ja tak, już wkładam swoją rękawicę nieskończoności. No i będę instalował pierwszy zielony kamień. Co jest? No tak, jaki kraj, taki Thanos. Jedziemy. Cześć, witam was moje fany w kolejnym odcinku na moim kanale. Cóż, ja dzisiaj jestem Thanosem po weekendzie w Polsce, jednakże wy jesteście szczęśliwymi oglądaczami tego filmu w niedzielę, co się często nie zdarza, ale być może od niedługa będzie się tutaj zdarzało częściej takie filmy w niedzielę. Zdejmuję rękawice, bo kamienie i tak się nie chcą trzymać. Moi drodzy, nim zaczniemy tę karuzelę śmiechu w dniu dzisiejszym, postanowiłem wam opowiedzieć taki kawał, mój autorski. Jak się nazywają siki Thanosa? Tanu, Thanosiku. No, jak już się pośmialiśmy na starcie, czas na ten set. siedem, sześć, sto dziewięćdziesiąt sześć. Jak wiecie, rok temu wyszedłem w kalendarze adwentowe, nie dosłownie, nie że butem w nie wdepnąłem, ale zacząłem się po prostu w nie bawić. No i wiecie, czasy, kiedy Arek robił tutaj opening jednego okienka dziennie, już dawno za nami, w związku z tym dzisiaj otwieram absolutnie wszystkie okienka. No i cóż tu, moi drodzy, dużo powiedzieć, zapowiada się, że jest to nie tylko najlepszy kalendarz w tym roku, ale jeden z najlepszych kalendarzy w ogóle ever. Na pewno jeden z najbardziej opłacalnych kalendarzy w historii tych kalendarzy. siedem plus jest dla mnie niezrozumiałe całkowicie, natomiast całkowicie jest dla mnie zrozumiałe zainteresowanie tymże setem. Mamy tu tą scenkę z tyłu, co prawda nie wiem, jak oni to zrobili, że tutaj jest tak ładnie zrobiona, tu są figurki. Dobra, nie drążmy, moi drodzy. Nie czekajmy również tutaj, bo nie ma na co zwlekać. Mam już nożyce w ręce, rozetnijmy tutaj ten papier, otwórzmy sobie oczywiście wszystkie okienka, no i zobaczmy, co tutaj mamy w środku. Znaczy zobaczmy, no pewnie wielu z was wiedziało już, co mamy w środku, chociażby u brodatego geka. No ale możecie teraz zobaczyć i u mnie, pośmiać się, no i w ogóle. Bardzo fajnie, podoba mi się to tutaj rozwiązanie, takie nawiązujące do, no chyba helikariera albo bazy bardziej Avengers, no bo mm, mamy tu w tle miasto. Mamy też lądowisko, wygląda to naprawdę spoko, aczkolwiek bezkonkurencyjny w tym roku był kalendarz pod tym kątem, kalendarz Harry'ego Pottera, który po prostu miał też planszę do gry. Dwa w jednym, tyle wygrać, rzadko się zdarza. Nie tracimy więc czasu, moi drodzy, otwieramy okienko, oczywiście rozprawiam się z nimi niczym Thanos z Avengersami, chociaż powinien się rozprawiać z nimi lepiej, tak jak ja teraz z tymi okienkami. Tu będzie, nie mam pojęcia co, jakiś mały pojazd. W czwórce będzie, już mam pojęcie, to będzie no coś bardziej na czasie, czyli wdowa, Black Widow. W osiemnastce mamy, nie wiem w ogóle czemu te okienka są tak, Nick Fury, czyli pod koniec Nick Fury dopiero będzie w czapeczce, no bo on już ma swój wiek, już mu zimno chyba w tą głowę. Pod trzynastką pechową jest, no pechowy, no bo po prostu prezent zapakowany w taki oto sposób. Pod dwudziestką jedynką mamy, no to takie mikro, mikro zbrojownie.
Ironmana, chociaż te figurki tutaj faktycznie robią robotę. Spokojnie, pod koniec filmu oczywiście wszystkim konstrukcjom się dokładnie przyjrzymy, chociaż połowę z nich nie miałbym nic przeciwko, gdyby przyszedł Thanos, pstryknął i żeby znikły, no bo nie oszukujmy się. Tutaj jakiś pseudo-kominek nam też wyleciał pod czternastką. E, robot ten też od Ironmana. Co go tam zbroję przyozdabiał, złocisto-czerwoną, pod jedenastką. Coś się kojarzy z jedenastką? Reprezentacja Polski, bo wychodzi z jedenastu i na wychodzi można skończyć. To właśnie Thanos. Pamiętacie, jak się nazywają yy, siki Thanosa? No, no to to jest właśnie Thanosik. Yy, pod dwójeczką mamy, o Jezu, jaki, no kurczę, dziwny dodatek, po prostu to są te egzomoce, te takie, no dobra, powiedzmy, pod piąteczką grill, co? Grill? No taki, tak, tak to świąteczne jak, no, pod dwunastką, czy już nie mieliśmy dwunastki swoją drogą? Tak, to jest ten y, właśnie duży statek, helicarrier w wersji mikro, co nie widać, że jest w ogóle helicarrierem. Tutaj mamy mm, choinkę, fajnie, że jest choinka, że to są porządni, normalnie tutaj jak w Polsce obchodzą, prawda, tradycyjne polskie święta y, Bożego Narodzenia. Jest i Iron Man w tym świątecznym przyozdobieniu, pod dziewiętnastką mini wieża Avengersów, pod szósteczką jakiś hamburger ze stolikiem, coś takiego, pod dwudziestką dwójką e, mamy, no właśnie, Thor. Jak się nazywają siki Thora? To, torsiki. <laughs> Dobre, podwójny żart, aż się sam zaskoczyłem. <laughs> Torsiki, dobre. Tanosiki i Tanosik i torsiki. <laughs> Dobre, będę ten żart długo powtarzał. E, nie mam pojęcia, co to jest. Jakiś też bar? Bar mix? Coś takiego. Pod piętnastką mamy missus Marvel. Mało świąteczną pod siódemką. Moja ulubiona cyfra skrywa co? Spidermana, czyli chyba najlepszą figurkę z tego. Ja czułem, że siódemka jest szczęśliwa. Pod siedemnastką mamy znów... Aha, to jest statek Avengersów w mikroskali. Pod dziewiątką znajdziemy, no już tutaj coraz mniej miejsca, moi drodzy. Pod dziewiątką jakiś też kolejny Barmix, kolejny coś od Spidermana. Pod szesnastką znajdziemy bałwana z tą fajną maską Ironmanową. Pod dwudziestką znajdziemy, no, tego Hulkbustera niby, który wygląda tak se. I pod dwudziestką czwórką, czyli finalnym okienkiem, znajdziemy, no właśnie, no deser, kloc de la kloc, pstryk de la pstryk, czyli rękawice nieskończoności wraz ze wszystkimi kamieniami, czyli saszetka, która swego czasu była warta więcej niż cały ten kalendarz razem wzięty. No, mocno zbije ceny rękawicy nieskończoności, plus tych kamieni i tak dalej, ale jak najbardziej, kurczę, jak na deser, świetna mm, pozycja. Jak widzicie, to jest teraz mocno zdewastowane, także ja już nie będę tak ładnie, tak jak pokazywałem. Właśnie tylko się dziwiłem, czemu tam jest tak ładnie z powyrywanym, jak nie da się tego, czy pewnie by się dało zrobić delikatniej niż ja, no ale wiecie, jestem klockozaurem, a nie miękkozaurem, tak? Poczekajcie chwilę, dajcie mi to zbudować i zaraz wracamy omówić sobie wszystkie gotowe pozycje w tym kalendarzu. No i moi drodzy, mamy już wszystko zbudowane, chwilę mi to faktycznie zajęło, jednakże wiecie, proste małe konstrukcje to się buduje wszystko przyjemnie i nie jestem zwolennikiem dzielenia nie wiem, ludzi konstrukcji na A i B, ale tutaj jednak musiałem to zrobić. No i mamy tutaj grupkę A, czyli takich konstrukcji o jacie, i grupkę B, czyli konstrukcji potrzebnych niczym filmy D C. No i oczywiście teraz omówię sobie każdy z nich, a zaczniemy sobie, no wiadomo, od tego gorszego, żeby apetyt rósł w miarę jedzenia. No i zaczniemy sobie tutaj od tego Helikariera, Helikariera, którego brodaty Geg jak w sumie dobrze podsumował, jak zbudował, no to by nie wiedział, że to jest Helicarrier, musiał się mocno domyślać. Ja od początku wiedziałem, że to jest Helicarrier, a skąd? No przecież tu jest nawet takie H, więc jakby, no, no nie wiem, brodaty, o co, o co ci chodzi? Nie widziałeś H jak Helicarrier? Oprócz tego mamy tutaj dwa inne mikrostateczki. Ten to nawet nie wiem, co to jest. No chyba stateczek Spidermana albo, no nie wiem, no bo tak wygląda.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No i ten myśliwiec jeszcze Avengers. No przyznam się szczerze, całkiem ciekawie zbudowane zostało tutaj to, natomiast przez to, że tutaj się to chwieruta, no to mi to psuje trochę zabawę, aczkolwiek bawić się raczej nim też za bardzo nie będę, po prostu to wszystko pójdzie na e, części. Mamy również tutaj mm, takiego, no to miał być Hulkbuster i możecie tutaj widzieć pewną rzecz, no bo ja postanowiłem go trochę poprawić. I tu widzimy, to jest oczywiście nakręcana zabawka, a nie jakiś tam treningowy, chociaż zdecydowanie mi też bardziej to tak też jak Pawłowi wygląda takiego droida, wiecie, zbira do prób walki, do jakiejś tam, wiecie, tym bardziej, jeżeli porównamy go sobie z Hipolkiem, no to jak widzicie, no wysokość byłaby odpowiednia, żeby na nim trenować sobie walkę. Natomiast spójrzcie, oni tutaj ręce zrobili w ten sposób, co widzicie na lewej łapie. No i wszystko super, niby nawet nie wygląda to źle na półce, bo gdy tylko chycimy, to nam bez problemu wyłazi, to się praktycznie nie trzyma. Osobiście przerobiłem go na coś takiego i wydaje mi się, że no taka wersja będzie lepsza, bo po pierwsze trzyma się wtedy tutaj mocno i solidnie, po drugie te ręce, no i tak tak nie psuje efektu, dodatkowo takich można powiedzieć działka ma w tych łapach. No ja sobie przerobiłem, no sorka Lego, ale kurczę, no wolałem tak to mm, zrobić. Jeżeli jedziemy dalej, mamy co tutaj jeszcze mamy? Mamy również stół z mm, hamburgersem i z pićkiem, to bardziej dla Thora, tego grubego <laughs> szczególnie Thora. Stolik jak stolik, niczym się nie wyróżnia. Biało-czerwona kolorystyka, no jest tym, co Polska powinna jednak docenić. No i też doceniam jak najbardziej tego kwadratowego hamburgera trochę. Wiecie, tylko najlepsi konstruktorzy w Polsce potrafią budować kwadratowe hamburgery. To nie jest takie proste, moi drodzy. No jak zwykle mamy również oczywiście kilka mm, prezentów tutaj. Jeden najbardziej zwykły, drugi no dla pajączka ewidentnie. Fajnie doceniam ten element pająkowy, bo myślałem, że on wraz z mm, serią Nexo Knights gdzieś tam wyginął, a on jak widzicie jeszcze życie mm, dostał. No i tutaj mamy, to domyślam się, bo w początku myślałem, że to jest lizak, ale teraz się domyślam, że to bardziej jest prezent e, typu rozrusznik dla Tony'ego Starka, żeby nam dziadyga nie e, kipnął. Na przykład, a nie, czekajcie, już chyba trochę za późno na to. Mm, mamy również mikrokonstrukcję, wiecie, tego zestawu i ona jest fajna, ale pod kątem części jedynie. No bo trzy takie hipolki to jest coś fajnego, ale poza tym, no to nie wiem, co miałoby to symbolizować w takim domu Avengersów czy coś. Mamy również choinkę, przyznam się szczerze, bidną jak Nowy Jork po uratowaniu przez superbohaterów.
Znaczy no jest mała przede wszystkim, okej, doceniam to, jak ona fajnie została zbudowana i tak dalej, jednak jest malutka, a co mnie najbardziej jeszcze boli, to spójrzcie, tutaj ten biały prześwituje spod spodu, brick, no nie dało się tu naprawdę dać zielonego bricka albo jeszcze na to zielonego plate'a jeden na jeden i, i tego nie było, nie wiem, jakoś patrząc na to białe od góry mi to mocno psuje wszystko. Jeszcze taka skarpeta, no dość duża, to tam nie wiem co za prezent jest w środku, no i grill, moi drodzy, no grill tak ma się tak do świąt, no, no nie wiem, no po prostu jak, wiecie, jajka do święta niepodległości. Dodatkowo, serio, Avengersi potrzebują gaśnicy, ej, serio, co wy chcecie na tym grillu robić? Jakieś eksperymenty atomowe czy coś? No bo serio, banda najlepszych bohaterów na ziemi potrzebuje gaśnicy do kurczaka? No tak, no tak, no, co ja mogę więcej mówić? No i takie coś, co, no po prostu ozdóbka. Domyślam się, że tutaj ten trans, y, trans klocek, trans rura, trans bar, to się tak nazywa, jest głównie po to, żeby a, imitować takie coś, to lewituje chyba. No jest okej, jest ładnie, ale czy komuś to jest jakoś specjalnie potrzebne? No nie powiedziałbym, natomiast to się fajnie może faktycznie złączyć z tym. E, I brakło mi tutaj trochę, żeby więcej właśnie było tego typu łączonych elementów, bo są tylko dwa. No nie można było tutaj w stoliku tego zrobić i tak dalej. Byłoby to ciut lepsze, taką mikrobazę można by było stworzyć, jednakże nie mieszajmy A z B, bo teraz właśnie skończyliśmy te słabsze konstrukcje z B i wchodzimy na lepsze konstrukcje z A. No i skoro już wpadł ten stolik, no to niech już wpadł. I ja w ogóle bardzo doceniam, bo ewidentnie Lego ogląda moje filmy, no bo tutaj wiecie, jest takie stoisko do pakowania prezentów. Są nożyczki i jest papier rozwinięty ozdobny. A pamiętacie, kto na początku, jak wybuchła pandemia, zrobił mocek, bitwa o papier toaletowy i użył tego elementu jako papier? Pamiętacie? Pamiętacie kto? Jeżeli nie pamiętacie, to podpowiadam. Ja! I macie teraz odnośnik w e, oknie. Moi drodzy, i ostrzegam, tutaj karuzela żartów się nie kończy, bo przechodzimy sobie dalej. No w grupie A mamy tutaj Nicka Fury'ego i ja wymyśliłem kolejny kawał podczas tego budowania. Wiecie, jak nazywa się y, Nick, który nie posiada samochodu? Nick bez fury. <laughs> Ej, naprawdę, mam jakiś wyjątkowo dobry humor. Chyba chcecie, kurczę, żebym częściej dla was w niedzielę kręcił te filmy, co? Chyba chcecie po tym, jak humorek mi dzisiaj dopisuje. Także Nick Fury, spoko, no ma tu sterowanie. Domyślam się, że to jest sterowanie do tego mikro helikariera. No i spoko, można tym budować jakąś historię. No w porządku, ale, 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 ale. Czapka, bo zimno w głowę, bo wiadomo, że jest zimna, zima. A jak jest zima, to musi być zimno. Nick spoko, jak najbardziej. No Nick Fury nie miałem, nie posiadałem, więc posiadam i się e, cieszę. Moi drodzy, jeszcze taka informacja, oczywiście ja tych kalendarzy kupiłem więcej niż jeden, to znaczy dwa i jeden jakby pójdzie na mój sklep, więc jeżeli jest tak, że któreś elementy z was, z was interesują stąd, a nie chcecie wydawać stu trzydziestu złotych, zapraszam was na mój sklep przystań klocków kropka p l. Na dniach pojawią się tam elementy rozłożone z tego zestawu, także jeżeli pojedyncza figurka was interesuje, czy pojedynczy element, zapraszam jak najbardziej. No i takim pojedynczym elementem może być chociażby ta maska, dla której ja już widzę moce, bo jest to oczywiście aska Iron, maska Ironmana, E, tylko przerobiona oczywiście na kolor stricte bieluśki. No ja dla niego widzę dużo, no nawet w Gwiezdnych Wojnach byli tacy w Rebelsach wojownicy w białych maskach i tak dalej. Nie no, super. Taki bałwan właśnie, chyba on byłby treningowy, bo ma tutaj dwa takie działka do strzelania. Jest okej, bałwan, a jednak kurczę jakieś odkrywcze coś w sobie, powiedziałbym, ma. No super. I ten element, mówię, jak najbardziej, no wow. Wow jest oczywiście też rękawica nieskończoności, chociaż rękawica nieskończoności jest elementem, którego jak wszyscy handlowcy zobaczyli, że będzie w kalendarzu, a posiadali stare rękawice, jednogłośnie wszyscy krzykli: no, no bo kurczę, kiedyś ta rękawica, mówię, była taka, że tylko ona mogła jakby cenę tego kalendarza tutaj zapełnić praktycznie. Fajny element, nie pasujący oczywiście zwykłej figurki, bo jest zbyt duży. No i te kamienie. Oczywiście muszę mówić, że kamienie jest po cztery, tak jak już pokazywałem, także też na sprzedaż super temat. No i ja tutaj tylko kolor, początkowo robiłem dobrą, tak jak w instrukcji kolorystyka, a później to powaliłem. No mam nadzieję, że przez pomieszanie kamieni nie zmienię tutaj jakiegoś przebiegu wszechświata i rzeczy niezmienialnych. Mam nadzieję, że układ tych kamieni nie jest tak ważny, ale no kto wie, kto wie. Natomiast na pewno bardzo, bardzo, bardzo chcę też pochwalić tą oto mikrokonstrukcję. No powiem wam szczerze, wow, pełne chapeau bas. Nie wiedziałem, że da się tak fajnie zrobić tą mikroskalę. Tutaj te szyby z boku, to wszystko. Znaczek Avengers, oczywiście to jest nadruk, zapomnijmy o naklejkach. Lądowisko zrobione z patelni, no po prostu oklaski, moi drodzy, jak dla mnie. E, super temat, ta szyba tutaj. Prezentuje się to świetnie i ja nawet widzę, by postawić to sobie na biurku po prostu, by stało mi to na biurku i robiło za ładną ozdobę. Świetnie wam to wyszło Lego, naprawdę pełne chapeau bas. Również mam tutaj jeszcze takiego droida, nie tylko ma on jeden nowy klocek, który chciałem wam zaprezentować. Widzicie? Tutaj ten, przynajmniej ja się z nim jeszcze nie spotkałem, a zawsze nowe klocki na propsie, ale poza tym ogólnie ma on, ma on tutaj tą skarpetę, którą wiezie i ja po prostu widzę dla tej postaćki, jeżeli mogę tak nazwać, no po prostu jakiś większy cel, jakieś większe zadanie, czyli po prostu możemy z tą postaćką tworzyć różnego rodzaju a, historię, tak, że on coś wozi, że on coś robi, a ja zawsze takie konstrukcje, które gdzieś tam swoją historię mogą mieć, doceniam. E, mamy również Spidermana, który oczywiście tutaj chyba wszyscy mówią jednym głosem, jest najlepszą postacią w tym, w tym właśnie zestawie postaciek. Dlaczego, że, dlatego, że jego torsik najbardziej się wyróżnia, chociaż jest on mało świąteczny, ale właśnie może w tym tkwi ta magia, że będzie bardziej wykorzystywalny. Ma on w ręce kubeczek, jedyne czego brakło mi, żeby na tym kubeczku jeszcze jakiś nadruk był. No i moi drodzy, ja się bardzo długo zastanawiałem, co to jest to. Pierwsze co, serio, jak zobaczyłem go na tym kalendarzu, to myślałem, że to jest piła spalinowa. Serio, nie pytajcie się mnie, co ja w głowie mam.
Yy, bo serio mówię, kurczę, no jest uchwyt, jest coś takiego, no super piła spalinowa, ale w sumie po co Spider-Manowi piła spalinowa, nie? Jakby w klimacie świątecznym, to nie jest świąteczny horror, tylko ma być świąteczny, ładny zestaw, także no i ten nadruk z tyłu, nie naprawdę ekstra i to jest chyba jakieś pićko po prostu, natomiast ten klocek nam się tu nie trzyma i on bardzo często wypada, co mnie po prostu wewnętrznie boli, ale dalej obstawiam jakiś kubeczek z jakimś, nie wiem, ptysiowym, ptysiową pałką, nie wiem sam z czym. Ehm, mamy Black Widow, no która jest po prostu, wydaje mi się, jakby zwykłą Black Widow wyciągniętą z innych zestawów, bo nie ma ona żadnego charakterystycznego elementu świątecznego poza tą pianką nadzianą na, na pałkę, więc wydaje mi się, że no jakby wyciągnięta z zestawu. Chyba że się mylę, może nie było w żadnym zestawie, jest tu dedykowana. Dodatkowo i minki, co mnie boli, no bo jeżeli już mamy święta, to naprawdę nie można było dać jakichś fajnych, uśmiechniętych minek, ewidentnie wyciągnięta skąd inąd i tutaj przerzucona. Na pewno przerzucony nie jest Tony Stark, który jest takim niby Iron Manem, niby nie, no bo wytłumaczcie mi, czemu tak fajny Tony Stark ma normalne dżinsy na sobie. Tego nie pojmuję. No uważam, że powinni dać mu tutaj czerwone gacie, nawet jeżeli nie zadrukowane to czerwone gacie. No i poza tym ma tutaj ten sweterek. No to po prostu jest Stark cywil, który nie wie czemu w nogach ma nagle dopalacze i w rękach ma dopalacze. No w sumie ma rękawiczki, no to to jeszcze wytłumaczone. Natomiast sweterek spoko, jak najbardziej. Z drugiej strony napis Tony to jest zdecydowanie wartościowe. No i minka, no ewidentnie tu też bojowa, też jakby z innych zestawów wyciągnięta. No i tym bardziej, że możemy mu włożyć hełm, co dla mnie też ma średni sens. Może gdyby ten hełm faktycznie był jakoś świątecznie przyozdobiony, byłoby lepiej. Natomiast większy zarzut będę miał do kolejnych postaci, mianowicie do tej. Znaczy, to wiecie, to jest po prostu Thanos, Thanosik, Eee, tylko bez hełmu. Dlaczego bez hełmu i dlaczego zły? No dobra, zły jeszcze rozumiem, bo rzuca jakimiś czarnymi śnieżkami albo węglem. <laughs> To jest Pols-, to jest Thanos po tygodniu na Śląsku, nie? On nie rzuca się śnieżkami, on się rzuca węglem. <laughs> No, e, ma on również swoją mikro rękawicę nieskończoności. No jakby spoko, ale naprawdę nie można było dać mu jeszcze hełmu dla pewności. No i ma on jeszcze taki tam worek, nie wiem, na węgiel, najwyraźniej. Natomiast najbardziej zły jestem chyba na Thora, no bo kurczę, tu z jednej strony chciano coś zrobić świątecznego. Tak jak rok temu w kalendarzu Star Wars Vader z y, Poe Dameronem mieli tam, wiecie, te swetery świąteczne. Tutaj również chciano to zrobić, natomiast no dla mnie zrobili w sensie, no ni w tą, ni w tamtą, bo jak widzicie, mamy tutaj gościa, który faktycznie, no niby taką śnieżkę ma, ma młot i wszystko super, nie? I jakby możecie sobie myśleć fajnie, bo ma szalik, no to jest Thor świąteczny, zdejmę mu szalik, mam Thora zwykłego, używalnego po prostu. No otóż nie, moi drodzy, bo jak mu zdejmiecie mm, szalik, pozwólcie, że mu teraz zdejmę szalik, wyboru generalnie nie macie, jakby nie, bo nie jesteśmy w kontakcie. No to pod spodem widzimy, że on dalej ma taki, znaczy nie, dobra, to chyba nie, bo to jest chyba od tej jego plandeki, nie? To jest kaptur.
No dobra, no to możemy uznać, że to jest chyba kaptur, a to jest to, bo chyba faktycznie tak Thor miał od tej peleryny. No dobra, no to cofam, może być zwykły Thor. No i to super, aczkolwiek znów wolałbym, żeby on, tak jak Tony Stark, miał po prostu jakiś świąteczny tutaj klimat na tym, na sweterku po prostu. No i mamy jeszcze missus Marvel, też po prostu wygląda jak wyciągnięta z zestawu i nic lepszego. Oczywiście wiecie, te krytykuję, ale to wygląda super, jakby opłacalność tego zestawu i tak dalej. No i tutaj właśnie zła, po prostu i ona i Black Widow, no kobiece postacie po prostu zostały po raz kolejny olane, chyba jak to zwykle w LEGO bywa. No i na deser jeszcze tego nie pokazałem, a nawet tego nie odpakowywałem. Super temat, tutaj macie takie no zamrożone śpiki, jakby, no wiadomo, jest zima, takie rzeczy zamarzają, więc jeszcze paczka zamrożonych śpików też ląduje w zestawie A, no po prostu to się zawsze gdzieś tam przydaje, tak? Przydaje, jak mi się przydają wasze subskrypcje, także zostawcie, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. No i moi drodzy, co tu dużo gadać. Wleciał dzisiaj ten kalendarz, bo ja się nie mieszczę po prostu terminarzowo z filmami, kurczę, ja się z samymi mockami nie mieściłem, mam dalej tyle mocków wszystkiego w głowie, a tu nie ma kiedy tego publikować, także chyba filmy w niedzielę wchodzą na stałe. Napiszcie mi, co o tym sądzicie, czy się cieszycie i czy faktycznie tego chcecie i macie na to czas, aczkolwiek to wasze wyświetlenia i lajki głównie o tym zadecydują. Natomiast czy wy zadecydujecie kupić sobie ten kalendarz? Ja osobiście polecam, jak to nawet kolejny raz powiem, bo oglądałem oczywiście jego recenzję, Paweł powiedział, nawet same figurki się opłacają, bo nawet jeżeli przyjąć, że jedna figurka,
piętnaście złotych razy dziesięć to sto dziesięć.
no to kurczę, tutaj faktycznie widzicie, to już się zwraca, a klocki macie w bonusie, a gdzie tutaj jeszcze doliczyć rękawice i tak dalej. Naprawdę, opłacalnie to jest mega i to nawet w cenie katalogowej. Pod sprzedaż to już nawet nie muszę chyba nikomu tłumaczyć, ale przede wszystkim no jest spoko. Dwie figurki w ogóle super, no w sumie to one można powiedzieć są jak Vader i Po. Reszta, no nie ma tego klimatu świątecznego, ale świetną okazją, by mieć te figurki, po prostu posiadać, bo ja no, no nie miałem Black Widow, nie miałem yy, Nikea Furego, no i w sumie tyle. No i po prostu duża ilość ciekawych elementów, tym bardziej jeszcze kilka zapasowych tutaj oczywiście było. No powoduje to, że jakby nie mogę wam tego kalendarza nie polecić i chyba nie będzie recenzji na YouTubie, która wam tego zestawu nie poleci po prostu. Także poleciała recenzja. No i mam nadzieję, że świetnie bawiliście się dzisiaj na moim filmie. No ja po prostu mówię, karuzela śmiechu, <laughs> nie wiem czemu dzisiaj była tak ogromna, ale wam bardzo dziękuję za to, że dzisiaj byliście. Zostawcie tutaj, mówię jeszcze raz, będę wdzięczny za tą subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i widzimy się, no wyjątkowo już jutro, moi drodzy. Do zobaczenia wkrótce. Bye!